Myślisz, że można jej ufać?
Co masz na myśli?
Nic, tylko myślę, że powinniśmy się skonsultować z kimś, kto ma już jakieś doświadczenie z czuwaniami.
To nie tak, że ona nie ma doświadczenia z czuwaniami. No czuwania chodziła, no to coś tam widziała, więc no. Na pewno jakoś nam pomoże. A ty nie idziesz?
Nie, ja zostanę, poszukam jakiejś inspiracji.
Witam, poproszę kakao. Wstrząśnięte, niezmieszane.
Co takiego?
Nieważne, po prostu kakao.
Dwa.
O, witaj.
Witaj, agencie Bąk.
Mówi się Bąk.
No przecież mówię Bąk.
Mniejsza. Wiesz, w jakim celu się tu spotkaliśmy? Chciałbym omówić z tobą pewne kwestie związane z czuwaniem.
Mów, czego ci potrzeba.
Kakao dla państwa.
Nie jesteśmy parą.
Co?
Czuwanie mówisz? Myślę, że mogę ci pomóc.
W czym konkretnie?
No to ty powinieneś wiedzieć, czego wam potrzeba.
A, tak. No przecież mówię.
No właśnie nie mówisz.
Może zespół? Gracie we wtorki na młodzieżówkach.
No tak, nie wiem, co to niby zmienia, ale tak.
Może zagracie na czuwaniu? Załatwimy wam jedzonko.
No dobra, umowa stoi.
Spoko, kiecka.
James Bond, co on ma na celu? O tak, trafić do wielu. James Bond, niezły ze mnie agent. Lepiej weź siądź, bo znowu nadaję.
Secret Service for my king. I'm always ready, Your Majesty.
No właśnie, w końcu każdy tajny agent powinien mieć zegarek z laserem.
Jakub Bąk powróci.